Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence S A, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.
Spółka istnieje od dwa tysiące dwunastego roku. Zajmujemy się rozwijaniem i komercjalizacją produktów kardiologii, kardiochirurgii. Głównie skupiamy się na device'y. Obecnie spółka prowadzi około dwunastu projektów. Wszystkie produkty są wypracowane przez naszych naukowców. Projekty te są na różnym etapie. Te projekty, które zostały rozpoczęte na samym początku, są na etapie, w fazie tej chwili badawczej, a inne projekty są w toku prototypowania, patentowania i tak dalej. Produkty, które spółka rozwija, są produktami de facto przeznaczonymi na rynek globalny, bo sam rynek polski jest zbyt mały, żeby rozwijać i inwestować tak dużo zasobów finansowych i ludzkich. Stąd nasz cel jest, żeby produkty znalazły się na rynku światowym, a nie tylko na polskim rynku. Dam taki prosty przykład. Na przykład rynek ablacji w Polsce spodziewa się, że około czterystu jedenastu do czterystu dwunastu tysięcy zabiegów powinno być wykonanych w Polsce, Polsce co roku, a jest wykonanych dziesięć do jedenastu tysięcy według danych, jakie są obecnie dostępne. To pokazuje, że rynek polski jest zbyt mały, zbyt płytki i potrzeby rynkowe ogólnoświatowego, szczególnie na rynek amerykański i europejski, jest ogromnie większy. Trudno jest nam mówić o rynku afrykańskim i azjatyckim, bo tam trudno znaleźć takich rzetelnych danych. Obecnie spółka jest typowo polską spółką. Ona od początku istnieje w Polsce. Spółka była zarejestrowana, powołana, przepraszam, przeze mnie i przez dwóch naukowców. Jest to profesor Suwalski, który jest kardiochirurgiem, i profesor Sebastian Stec, który jest kardiologiem. Dlatego, tak jak wspomniałem, charakter spółki jest bardzo innowacyjny i naukowy. Stąd otaczamy się dużą grupą naukowców. Obecnie współpracujemy stale z ponad dziesięcioma naukowcami z Polski i z Europy. Ostatnio też rozpoczęliśmy współpracę z amerykańskimi lekarzami. Jesteśmy na etapie rozszerzenia tego grona naukowców. Poza naukowcami, owszem, musimy się zasilić wiedzą merytoryczną, inżynieryjną, więc mamy zespół inżynierów, którzy pracują na, na na rzecz spółki, rozwijając produkty. Wiadomo, że projekty są na tyle zaawansowane technologicznie i nowatorskie, że sam zespół nasz nie zawsze jest wystarczający, więc zasilamy tą wiedzę i, i korzystamy też z usług zewnętrznych podmiotów z Niemiec, Szwajcarii i czasami też z rynków amerykańskich. Więc spółka otacza się dużą grupą zewnętrznych podwykonawców i na etapie rozwoju prototypu i tak samo przygotowanie dokumentacji. Ponadto spółka obecnie zatrudnia około dwudziestu do dwudziestu dwóch osób na różnych umowach współpracy, nie, nie wliczając w tym tych naukowców, o których mówiłem. Tak jak wspominałem, mamy około dwunastu projektów w portfelu. Pierwsze projekty, które rozpoczęliśmy na początku istnienia spółki, to jest PacePress, MiniMax i CoolCryo. One w dalszym ciągu zostają nasze priorytetowe projekty i skupiamy się największej, najwięcej uwag na te projekty i chcemy je doprowadzić do komercjalizacji. Ponadto mamy kolejne projekty, które uruchomiliśmy w zeszłym roku, to jest E P Bioptom, na które dostaliśmy dofinansowanie z N Z B R u i AtriClamp, które został przyjęte przez spółkę od podmiotu gdańskiego. Jest to projekt, który polega na zamykaniu uszka lewego. Wracając do etapu, do pańskiego pytania odnośnie etapu rozwoju tych projektów. PacePress obecnie jest w fazie badań klinicznych. Jest, jesteśmy na etapie rekrutacji pacjentów. Obecnie mamy cztery ośrodki, które rekrutują pacjentów. Planujemy rozszerzyć to grono i, i mam nadzieję, że do końca roku będziemy mieli sześć ośrodków, które będą rekrutować i, i, i prowadzić do badania dla nas. W tym projekcie również mamy spółkę powołaną w Stanach Zjednoczonych pod nazwą PacePress Incorporated, które niezależnie będzie prowadził swoje badania, dlatego że trzeba ocenić działanie tego produktu na różną grupę etniczną i dlatego tam małą grupę też będziemy przebadać. W tej chwili tam trwają badania biokompatybilności tego produktu na rynku amerykańskim. Jak to zamkniemy, to rozpoczniemy badania u ludzi w Stanach Zjednoczonych. Jeśli chodzi o kolejne te dwa projekty z tego głównego portfolio, MiniMax to jest projekt, gdzie jesteśmy na etapie badań przedklinicznych. Mieliśmy już sprawdzony ten produkt w fazie ostrej. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku domkniemy badania przedkliniczne, czyli fazę przewlekłą. W tym produkcie troszkę czas, czasu potrzebowaliśmy, żeby go usprawnić. Z różnych względów bardzo było to czasochłonne. Wiadomo, że rynek, ta, rynek i sytuacja cała, która od dwóch lat jest na, na świecie, nie sprzyja temu. Najpierw pandemia, trudność w podróżowaniu, trudność w dostawach, potem ta wojna, to powodowało, że mamy opóźnienie w tym, ale tak czy owak, zgodnie z harmonogramem, którą ostatnio przedstawiliśmy, mam nadzieję, że domkniemy te badania przedkliniczne do końca tego roku. Jeśli chodzi o trzeci produkt, to jest CoolCryo, to jest aplikator do leczenia też chorób serca, arytmii dokładnie, za pomocą niskich temperatur. Ten projekt też jest w fazie badań przedklinicznych. W tym projekcie rozwijamy nową, nowe aplikatory, dwa, czyli będziemy mieli portfolio trzech różnych aplikatorów, które będą pracowały, czyli współpracowały z jednym urządzeniem sterującym. Dzięki temu ten projekt stanie się bardzo atrakcyjny i też liczymy na to, że w tym roku rozpoczniemy te badania drugiej fazy przedklinicznej i domkniemy te badania najpóźniej na przełomie tego i przyszłego roku. Spółka robiła ostatnią emisję, to była emisja serii J rok temu, niecały rok temu i przedtem w zeszłym roku też mieliśmy jedną małą emisję. Spółka obecnie na bardzo solidnych nogach jest, mamy wystarczająco środków, żeby doprowadzić te trzy główne nasze projekty do końca i mam nadzieję, że doprowadzimy do komercjalizacji w przyszłym roku chociaż jednego z tych projektów, które prowadzimy. Więc my, jeśli chodzi o kondycję finansową, nie obawiamy się, że nam zabraknie pieniędzy na, na tych głównych naszych projektów. Najpierw pandemia, potem wojna na Ukrainie na pewno utrudnia działalność, szczególnie w Polsce, w tym regionie. Sentyment inwestorów jest dużo gorszy, ale pocieszamy tym faktem, że jak obserwujemy rynek na rynku amerykańskim, też podmioty z sektora biotech, medtech też mają taką samą sytuację, akcje spółki takich dochodowych jak Intuitive Surgical, AtriCure, które też spadły ponad pięćdziesiąt procent w ostatnim czasie, więc nasz spadek na to patrząc nie jest taki, bym powiedział, straszny, bo jesteśmy zaledwie plus minus czterdzieści do czterdzieści pięć procent na, na minusie. Nie panikujemy z powodu tej sytuacji, tak jak wspominałem, spółka ma wystarczające środki, żeby doprowadzić swoje projekty do komercjalizacji, chociaż jednego z nich w przyszłym roku i to nam na pewno daje dużo motywacji, żeby kontynuować. Wiadomo, że jakby była sytuacja przyjemniejsza, to łatwiej by było, mniej stresu by było, ale wierzymy, że te pieniądze, które posiadamy dzisiaj na koncie, pozwolą nas spokojnie doprowadzić do komercjalizacji produktu. Dzięki temu nie przejmujemy się to, co się dzieje na rynku, na otoczeniu. Owszem, wolałbym, żeby wycena naszych akcji była na zadowalającym poziomie, szczególnie ostatnia emisja była na poziomie wyższym, więc na pewno ci inwestorzy mogą mieć mały stres, ale mam nadzieję, że dojdziemy do tego poziomu z powrotem.
Partnerem programu była spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence S A, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.